Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzień kolejny, niedziela, 14:40 czasu greckiego. I teraz tak, ruszamy powoli. Ja byłem pod prysznicem jeszcze, jak widać, głowa mokra, dlatego że rano jak się budziłem, to byłem tak upocony, że ten mój wczorajszy prysznic to mi wiele nie dał. Więc byłem cię jeszcze raz, bo nie wiem, czy w Bułgarii będę gdzieś szukał prysznica na siłę, czy nie, czy po prostu sobie pójdę spać i ewentualnie jutro będę coś kombinował i to jest raczej ta opcja. Dzisiaj mamy bojowe zadanie. Mianowicie dzwonił do mnie znajomy, który się niedawno przeprowadził z Bułgarii do Polski. Nasz były pracownik de facto, taki stary, stary pracownik. No i z racji tego, że ja już jadę w kierunku domu, a mam bardzo dużo miejsca w aucie, bo wyjechałem tylko na 4 tygodnie, więc połowę rzeczy brałem swoich tylko, więc mam jeden schowek wolny cały, drugi schowek prawie cały, na górze mam praktycznie połowę wolną i on tam jakieś ubrania chciałby zabrać. To takie rzeczy, które sporo miejsca zajmują, niekoniecznie dużo ważą. Więc powiedziałem mu, że podjadę i jego żona ma mi to dać. Więc to jest taki plan, żeby zahaczyć Bułgarii przystanek. A poza tym to trzeba się dostać do Bułgarii i tak się zastanawiam, że pojadę chyba sobie pierwszy raz inną trasą. A mianowicie widziałem, że jest taka droga, która idzie jakby w stronę Czarnogóry i w stronę Macedonii i przed Macedonią odbija w prawo i idzie przez taki park narodowy czy krajobrazowy jakiegoś tam jeziora. Więc tam pojedziemy. Po pierwsze, tam jeszcze mnie nie było, po drugie, to jest darmowa, więc why not? A po trzecie, to trzeba skorzystać już z tej Grecji, jak już tu jestem tyle czasu, to tyle. Więc zapraszam Was na dzisiejszy odcinek grecko-bułgarski. 33 stopnie. Nie ma jakiejś ogromnej tragedii, ale żeby było fantastycznie, to też bym nie powiedział. Lecimy z tematem. Pyk! No, coś czuję, że przez te krzaki tutaj to niewiele zobaczymy. Średnio. Liczyłem, że będą jakieś fajne widoki i tak dalej, a tu taka lipa trochę. To jezioro jest trochę dalej od drogi. Góry za to ładne po lewej. Muszę przyznać, że może szlaki jakieś to tam były turystyczne, po których można pochodzić, ale ta droga to była bardzo mało widokowa.
Jest dużo więcej. Znaczy, jest bardzo dużo dróg, na których są dużo lepsze widoki, o, w Grecji. Nie zrobiło to na mnie szału. Za 4 km wracamy na autostradę, kierunek Kulata. Do Bułgarii zostało jakieś 16 km. Natomiast widziałem, że jest kolejeczka na granicy, no i tej kolejki się trochę obawiam. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Słuchajcie, korek mamy na bułgarskiej autostradzie. Stoję tutaj już jakieś 30-40 minut. Pokazywało godzinę z haczykiem. No na razie końca tego korka jeszcze nie widać, więc zdecydowanie jeszcze trochę tutaj postoimy. Dotarliśmy do Sofii, natomiast ja muszę sobie zajechać do bankomatu, bo na parking, na który chcę jechać, nie wiem, czy tam można płacić kartą, czy nie. I chcę sobie wypłacić bułgarskie lewy. To jest raz. A dobra, tam muszę jechać, bo tu nie przejadę pod tym. A dwa, że nawet jak mi coś zostanie, to sobie postanowiłem, że zostawię sobie na pamiątkę. Taki jestem. I tutaj gdzieś był ten bankomat. O, jest bankomacik. Pod Mr. Bricolage. Kurde, Houston, mamy problem. Na tym parkingu, na którym ja się chciałem zaparkować, nie ma miejsca. I co teraz, Krzysiu? Nie wiem, widziałem, że tam jest otwarty jakiś nowy parking. Przed tym parkingiem, na którym chciałem zaparkować. Więc spróbujemy jeszcze tam się wbić. Ciekawe, ile będą chcieli za parking w ogóle tam.
Kurde, no busa to byście mogli gdzieś upchnąć. No naprawdę. No naprawdę. Aj. Tu jest po lewo jakiś parking, ale też zamknięty już. Ty. Będzie lipa. Będzie normalnie lipa tu gdzieś zaparkować, coś czuję. I co teraz, Krzysiu? Trzeba sobie szukać innego parkingu. Jesus. Dobra. Tu sobie mogę w sumie stanąć. To se zarobił. Chłop, kurwa, 4 lewa.
Kieruj się na północny zachód.
Nigdzie się nie kieruj. Teraz tak, muszę się tu pogarniać z tym wszystkim. Zdrożała ta Bułgaria. Chłop za parking 16 lewa krzyknął. No ale jakiś inny, więc 8 euro albo 16 lewa, jakoś tak. Czy do mnie idzie? Chyba nie.
O, se tablicę chłop przyszedł spisać. Zakładamy maty i idziemy spać. Także dobrej nocy. Trzymajcie kciuki, żeby mi jutro znaleźć jakiś fajny ładunek. Tyle powiem. Do jutra, pa.